Marek, Marek, ja się boję, że Ala znowu spotyka się z tym całym Frodo.
Ja też się tego boję. O proszę, kto idzie?
Dzień dobry, jak się czuje Ala?
Właśnie zasnęła. Nie idź tam i nie budź jej.
Masakra, ta cała akcja, kurde. Ta bójka to w ogóle jakaś paranoja.
A ty wiesz, dlaczego doszło do tej bójki?
No jasne, że tak. Stanęła w obronie tej swojej dziewczyny.
Co?
Słucham?
No, <laughs> co było kompletną głupotą, bo już ta jej lesbijeczka by się lepiej sama obroniła.
Zaraz, zaraz, jaka dziewczyna, jaka lesbijka? Ty co, ty w ogóle, co on gada?
Ty, Frodo, ty, ty, ty brałeś jakieś narkotyki?
Ja powiedziałem jej dziewczyna. Znaczy, ja się, ja się przejęzyczyłem, bo to dziewczyna i koleżanka, co jest lesbijką i ja muszę lecieć, przepraszam.
Tak, o, o co tu chodzi?
Co on w ogóle opowiada?
Przepraszam, gdzie leży Ala Motyl?
Proszę pana, nie wiem, trzeba w rejestracji zapytać.
Frodo!
Siema, Seba.
Cześć.
Gdzie jest Ala?
Ala jest tutaj na pierwszym piętrze i w prawo od razu.
Kurde, chłopie, ja się prawie wygadałem jej starym, że Ala jest lesbijką. Myślałem, że oni wiedzą.
Chodź tu. Nie wiedzą.
Kurde, a może ja z nimi porozmawiam i oni wybiją jej z głowy te lesbijskie akcje.
Ciebie już porąbało do reszty, co?
Dlaczego? Dobrze jest tak, jak jest? No dobrze, Ala leży w szpitalu, zobacz, co się dzieje.
Frodo, ja już nie mam do ciebie siły, człowieku. Ja muszę lecieć. Na razie.
Seba, gdyby Ala była ze mną, to włos by jej z głowy nie spadł. I dobrze o tym wiesz. Nic by jej nie było, byłaby bezpieczna.